Grzegorz Gabor, witam i zapraszam na sportowy przegląd tygodnia. Seweryn Gazda po ostatnim pechowym występie w drugiej rundzie Mistrzostw Polski pojechał kolejny raz do Czech i udowodnił, że gdy tylko szczęście dopisuje, to jest nie do pokonania. Okazją do startu u naszych południowych sąsiadów były Mistrzostwa Moraw i Śląska, które odbyły się w Petrowice. Gazda nie znalazł sobie równych i stanął na najwyższym stopniu podium. Krzysztof Harendarczyk, mini żużlowiec Rybek Rybnik, udowadnia, że ciężko przepracowana zima nie poszła na marne, a przelany pot przekłada się na dobre wyniki na torze. Tym razem świętochłowiczanin pokazał swoje niemałe już umiejętności w drugiej rundzie indywidualnego Pucharu Polski, która tym razem odbyła się na minitorze w Częstochowie, gdzie już po serii zasadniczej zanosiło się na zwycięstwo Harendarczyka. Bieg finałowy tylko potwierdził świetną dyspozycję świętochłowiczanina, który w decydującym rozdaniu pokonał Kevina Nycza z Wawrowa i Wiktora Jasińskiego z Bydgoszczy. Ostatni weekend był niezwykle pracowity dla uczniowskiego klubu sportowego Judo Świętochłowice. 14 maja świętochłowiczanie wystąpili w Piekarach Śląskich, gdzie odbyła się Śląska Liga Judo, skąd Michalina Strzyż oraz Kacper Wilczek przywieźli srebrne medale. A dzień później w międzynarodowym turnieju dzieci rozgrywanym w Sosnowcu podopieczni trenera Marcina Sznapki wywalczyli 8 medali. Na najwyższym stopniu podium stawali Michalina Strzyż, Antoni Piekarz, Zofia Sznapka. Poza złotymi medalami judocy ze Świętochłowic wywalczyli jeszcze 3 srebrne medale oraz 2 brązowe. Dobry występ podczas Śląskiej Ligi Judo rozgrywanej w Piekarach Śląskich zaliczyli również zawodnicy Tornada Team, którzy z Piekar Śląskich przywieźli 15 medali, udowadniając kolejny raz, że ich pozycja na Śląsku staje się coraz mocniejsza. Łącznie świętochłowicki klub reprezentowało 30 zawodników. Złote medale przywieźli z zawodów Alan Brysz, Agata Szymura, Wojciech Majorek, Julia Nagolska, Patryk Firlejczyk, Seweryn Saganty. W dorobku Tornada znalazły się również 3 srebrne medale i 6 brązowych. To nie koniec dobrych wiadomości dla reprezentantów Tornada, którzy podczas otwartych mistrzostw Bytomia, jakie odbyły się w hali Czarnych Bytom, wywalczyli 3 medale. Ze srebrnym krążkiem do Świętochłowic wrócił Maciej Kudłacik, a brązowe medale zdobyły Oliwia Pieloch i Amelia Kudłacik. Powody do radości po swojej ostatniej walce w oktagonie ma również Jakub Kowalski. Zawodnik Tornada Team jednogłośnie decyzją sędziów wygrał swoją walkę.
Nadal pozostajemy ze sportami walki. UKS Taekwondo zaliczył doskonały występ w Mistrzostwach Polski Juniorów i Młodzieżowców, jakie odbywały się w dniach od 13 do 15 maja w Pankach. W mistrzostwach wystąpiło ponad 300 zawodników z 50 klubów z całej Polski. Najcenniejszy medal, ten złoty, wywalczyła Oliwia Trzeciak, która okazała się najlepsza w walkach młodzieżowców 68 kg. Łupem Oliwii padł jeszcze srebrny medal w walkach drużynowych młodzieżowców oraz brązowe medale w walkach juniorek 65 kg oraz walkach drużynowych juniorek. Dawid Kwapuliński wywalczył wicemistrzostwo Polski w walkach drużynowych młodzieżowców, a także zdobył brązowe medale w układach stopni uczniowskich młodzieżowców i walkach drużynowych juniorów. Speedrowerowy Śląsk Świętochłowice wreszcie zwycięski. W czwartej kolejce Superligi podopieczni trenera Marcina Erbisza pokonali na wyjeździe Drwęcę Kaszczorek 88-68. Drużynę ze Świętochłowic do zwycięstwa poprowadził duet Steve Harris i Igor Orłowski, który zdobył po 16 punktów. Choć na słowa uznania z pewnością zapracowała cała drużyna, która pojechała niezwykle równo, co jak się okazało było kluczem do końcowego sukcesu. Druga runda Superligi Speedrowerowej Żaków niestety nie dla Śląska. Młodzi świętochłowiczanie musieli uznać wyższość zespołu z Torunia, choć sprawa końcowego zwycięstwa wahała się prawie do ostatniego wyścigu, a zespół trenera Dominika Rzepki pokazał, że ma wielkie serducho do walki. TSZ Toruń, Śląsk Świętochłowice 53-47. Prym wśród Żaków wiedli Mateusz Koźlik i Dariusz Stawowczyk, którzy zdobyli po 17 punktów. Działacze Miejskiego Uczniowskiego Klubu Sportowego Skałka Śląsk dokonali oficjalnego otwarcia sezonu na piasku. Na boisku przy basenie ekologicznym Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka poza zespołami Skałki Śląsk wystąpiła gościnnie drużyna Startu Michałkowice. Turniej miał na celu przede wszystkim dobrą zabawę, ale również sprawdzenie swoich umiejętności, bowiem już w dniach 21 i 22 maja szczypiornistki ze Świętochłowic rozpoczną rywalizację w Mistrzostwach Śląska na piasku, gdzie stawką poza tytułem mistrzowskim będzie także przepustka do występu w Mistrzostwach Polski, gdzie świętochłowiczanki w ubiegłym sezonie spisały się naprawdę przyzwoicie, zdobywając m.in. złoty medal w kategorii młodziczek. W tym roku apetyty na pewno są większe, ale również poziom sportowy wydaje się być wyższy. Jak będzie, o tym przekonamy się już niebawem. 25. kolejka rozgrywek Zina czwartej ligi grupy pierwszej nie okazała się niestety najlepsza w wykonaniu piłkarzy Śląska DEMARKO, którzy przed własną publicznością zmierzyli się z Wartą Zawiercie. Początek spotkania nie zapowiadał, że świętochłowiczanie mogą przegrać ten pojedynek, bowiem byli zespołem prowadzącym grę. Udało im się nawet zdobyć bramkę, jednak arbiter dopatrzył się spalonego. Niestety Po jednym z kontrataków Warta zdobyła bramkę, a później dwie kolejne i do przerwy prowadziła 3-0, będąc zespołem przeważającym. Druga odsłona niewiele zmieniła, poza tym, że Zawiercianie dołożyli jeszcze jedną bramkę i zespół ze Skałki drugi raz w tym sezonie schodził z boiska pokonany. Śląsk DEMARKO Świętochłowice, Warta Zawiercie 0-4 w tabeli czwartej ligi grupy pierwszej. Po awans coraz pewniej zmierza Raków 2 Częstochowa. Świętochłowiczanie po ostatniej porażce spadli na 9. miejsce. Problemów z odniesieniem zwycięstwa nie miał Naprzód Lipiny. W 22. kolejce rozgrywek klasy A Vita Sport zespół z Łagiewnickiej 80 pokonał przed własną publicznością Stadion Śląski Chorzów 7-0, a zwycięstwo mogło być jeszcze wyższe. Chorzowianie niewiele mieli do powiedzenia na dobrze dysponowanych tego dnia Lipinian. Na listę strzelców wpisali się Michał Nowak, Wojciech Kopyciok, Michał Mołas, Robert Pleszak, Kacper Bartoszek oraz dwukrotnie Adrian Palka. W A-klasowej tabeli Naprzód zajmuje 8. miejsce z dorobkiem 29 punktów. W stawce przewodzi Siemianowiczanka Siemianowice Śląskie. Również piłkarze rezerw Naprzodu Lipiny pokazali, że w tym sezonie mimo kilku wpadek zawsze trzeba się z nimi liczyć, o czym tym razem przekonał się drugi zespół Wyzwolenia Chorzów, który przyjechał do Lipin na 14. kolejkę klasy B. Gospodarze od samego początku narzucili swój styl gry i choć chorzowianie zdołali trafić raz do siatki rywali, to jednak na dobrze dysponowanych Lipinian niestety było to zbyt mało. Naprzód 2 Lipiny, Wyzwolenie 2 Chorzów 3-1. Do siatki rywali trafiali Pękała, Fister i Freulich. W B-klasowej tabeli prowadzi Górnik Wesoła, Naprzód 2 Lipiny awansował na 5. miejsce. W 18. kolejce rozgrywek czwartej Śląskiej Ligi Kobiet Tygryski Świętochłowice miały zmierzyć się przed własną publicznością z Rowem 2 Rybnik. Niestety zespół gości nie dojechał na to spotkanie, tym samym świętochłowiczanki zainkasowały 3 cenne punkty. W fotelu lidera niezmiennie MKS Myszków, który dość niespodziewanie zremisował w Chorzowie z tamtejszymi Jaskółkami, które okazały się pierwszym w tym sezonie zespołem, któremu udało się urwać punkty myszkowiankom. Tygryski po 15 meczach mają na swoim koncie 11 punktów. I tą informacją kończymy Sportowy Przegląd Tygodnia. Dziękuję, do widzenia.